Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie, moi drodzy, na Magicznej. <clears throat> Kochani, robimy sobie oczywiście karciochę dnia na jutro. Ostatnią, kochani, już teraz w tym tygodniu, bo jutro mamy piątek, moi drodzy, a więc um, piątek i szóstego grudnia, kochani, Mikołajki, więc, że tak powiem, ostatnią w tym tygodniu. Zaraz zobaczymy, co ten jutrzejszy dzień, kochani, będzie chciał nam przynieść. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że bardzo duża ilość z Was, bo chyba ponad czterysta osób bierze udział w ankiecie dotyczącej oczywiście tego, na co chcecie karty. I ja tam sobie, kochani, wrzuciłam swoje trzy propozycje, które ewentualnie moglibyśmy sobie tutaj na, słuchajcie, łamach Magicznej porobić, podziałać. Z tego, co widzę, na chwilę obecną wygrywa, moi drodzy, w czytanie pod tytułem Co jest przed Wami ukryte. Ale, moi drodzy, zostawimy sobie tą ankietę do jutra na spokojnie, kochani, ci z Was, którzy jeszcze w tym nie wzięli udziału, wejdźcie sobie, kochani, na posty Magicznej i, moi drodzy, zagłosujcie, żebym wiedziała, na co te karty dla Was, moi drodzy, czynić, robić. No to co, kochani, no to ja myślę, że nie przedłużając tutaj jakby już, słuchajcie, mojej gadaniny, lecimy i sprawdźmy, co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro. Dobra, i oczywiście zaczynamy od tego, czemu jutro będzie sprzyjała energia. Słuchajcie, no co, zaczynamy od czadowej karty pod tytułem Słoneczko. Okej, tu idą, idą jakieś wiadomości, coś się wyjaśnia. No kochani, z całą pewnością będzie na pewno sprzyjała dobrej komunikacji. Słuchajcie, ciep-, ciepłu, serdeczności, bliskości, troskliwości, działaniu um, waszym w kierunku czegoś, czego chcecie działać, czegoś nowego. Słuchajcie, a z buław oczywiście my tutaj możemy dyskutować, e, słuchajcie, o tym, aby nie opierać się przed czymś, żeby się nie tłumić w czymś, oczywiście jak najbardziej, ale jednocześnie, słuchajcie, no to jest też taka karta, która pokazuje nam zawsze jakiś taki naprawdę nowy początek czegoś, który, którego bardzo pragniemy. Bo to jest takie, wiecie, zasadźmy nowe drzewo, zróbmy to, zacznijmy działać w tym temacie, opracujmy jakiś plan, albo jest on opracowany, ale wymaga tego, żeby tutaj już w tym kierunku coś działać, coś czynić. Tym bardziej, że karta poprzedzająca mówi, zrób to, idź w tym kierunku, działaj, nie zatrzymuj się w miejscu. Energetyka w ogóle będzie bardzo sprzyjająca, kochani, jutro, bo tutaj mamy dwie karty, które nas mocno ładują, tak? Dodając nam, słuchajcie, tutaj siły, krzepy, mocy, e, słuchajcie, nie wiem, radości, zachęty do czegoś. Więc tutaj jak najbardziej, słuchajcie, energia będzie sprzyjająca, więc tutaj, no, co by to nie, co by te karty nie oznaczały, czy jakieś nowe początki, czy jakieś rozmowy, czy jakieś dyskusje, czy nie zatrzymywanie się w miejscu, To powiem Wam, że Wy będziecie na maksa naładowani. Cieszenie się z życia, radość z życia, kontakty towarzyskie. Słuchajcie, nie chowajcie się w cieniu, nie izolujcie się, bo to też tutaj jakby bardzo mocno sprzyja właśnie, kochani, temu, żeby gdzieś wychodzić do ludzi, żeby się tutaj czymś cieszyć, żeby towarzysko się udzielać, żeby działać, tak jak jeszcze raz to powiedziałam, w jakimś pewnym kierunku. Nie, słuchajcie, no karty są mega, ja tutaj nie mam się do czego przyczepić. Jutro energetyka będzie sprzyjająca pod wszelkie działania, rozmowy, komunikacje i rozpoczynania czegoś nowego. Jednocześnie bliskości, czułości, troskliwości. Więc tutaj gdzieś, jeżeli chodzi o emocje, uczucia, również jest sprzyjający czas na to, aby to umacniać, tak? Dobra. I zaczynamy od baranka. Co jutro u baranka? Ojej, czekajcie. Zajęte jesteście czymś, moje drogie barany. Tutaj tak troszeczkę ta karta dziwnawo wygląda, ale ja mam takie wrażenie, że możecie robić kilka rzeczy naraz, że to nie będzie tylko skupienie się na jednym zadaniu, mam takie wrażenie, tylko to może być, muszę jutro zrobić na przykład dwie rzeczy naraz, jak nie więcej. Bo to też tak może być, że muszę tutaj, nie wiem, jutro polecieć, załatwić to, skupić się na tym, nie wiem, zorganizować tamto, posprzątać chatę, zrobić zakupy, pójść do roboty i jednocześnie w domu muszę zrobić kilka rzeczy jednocześnie. Albo w pracy, no bo oczywiście to też może być typowo wasza praca zawodowa. W każdym bądź razie baran ma pokazane, że ja jestem zajęty, jestem zapracowany i nad czymś się tutaj muszę skupić. Co jutro dla byka? Okej, słuchajcie, karta siły, mocy i bardzo dobrze. Słuchajcie, tutaj ja w ogóle, w ogóle widzę taki troszeczkę klimat mocnego zbliżenia się waszego do kogoś, ale także ten ktoś przy was blisko chce być. Tutaj jakaś relacja może się bardziej umocnić. Nie wiem, możecie stwierdzić, że nie jesteście w stanie bez siebie funkcjonować, nie jesteście w stanie bez siebie żyć, że, nie wiem, musicie razem przy sobie przebywać albo mieć jakieś wspólne, być może plany. I to jest taka trochę sytuacja, gdzie jedno i drugie może sobie z tego zdać sprawę. Mogą jakieś przeszkody, słuchajcie, które do tej pory były na mm, gruncie byka, y, zostać pokonane, y, bo to też jest taka jakby opcja, że wiecie, wspólnie razem coś robimy i pokonujemy trudności, pokonujemy przeszkody. Może to robicie razem, może to robi jedno z Was i stwierdza, ok, coś jest do zrobienia, do załatwienia, tu jest problem, tam jest przeszkoda, ale razem to pokonamy. Coś tutaj w tym kierunku zrobimy, bo ja tutaj no, mam do tego siłę, energię, aby tak poczynić, podziałać, zrobić. Więc możecie jakieś przeszkody tutaj jak najbardziej, kochani, pokonać i jakaś relacja się umacnia. Nie widzę tutaj, słuchajcie, czegokolwiek innego na zasadzie robienia czegoś na siłę, bo ja tutaj widzę, że tak naprawdę jeden, jak i drugi, jak jedna, jak i druga osoba, jeżeli chodziłoby tutaj o związek, chce przy sobie przebywać. Co jutro u bliźniąt?
Bliźnięta, słuchajcie, są czymś jutro załamane, ale nie wiem czym. Dziewiątka mieczy po prostu pokazuje depresję, zamartwianie się czymś, pogrążenie się w jakichś myślach, które was dręczą. Ale co to, bliźnięta, może być? <clears throat> Oczywiście to nie musicie być wy, to może być was, wasz człowiek. Pamiętajcie o odwrotności energii. Ja myślę, że jak przychodzicie już tak długo na tarota, to na pewno to wiecie, że to może odbijać emocje jakiejś osoby w waszym otoczeniu, gdzie wy się o tym dowiecie na przykład, albo będziecie to obserwować, tak? Ale no jest to karta też mówiąca o człowieku, o osobie, która jutro coś przeżywa, jutro jest jej z czymś smutno, być może coś, słuchajcie, nie daje jej spokoju i jakby jakieś myśli bardzo mocno mogą bliźnięta bądź kogoś w jego otoczeniu dręczyć. Co jutro u raka? U raka, słuchajcie, jutro karta y, załamania, ale nie wiem z jakiego powodu. Nie mam bladego pojęcia, bo to jest takie troszeczkę użalanie się albo płakanie nad tym, że coś nie wyszło, nie poszło, płakanie nad tak zwanym rozlanym mlekiem. Y, jest nam smutno, jest nam źle, bo coś nie wyszło, coś nie poszło, coś y, nie funkcjonuje. Jest nam przykro. Albo są też raki, które użalają się jutro nad sobą, na takiej zasadzie mi nigdy w życiu nic nie wychodzi. Dlaczego zawsze ja muszę mieć pod górkę? Też możecie, kochani, być w takiej opcji. Możecie też, kochani, wracać do jakiejś przeszłości smutnej albo takiej, gdzie coś nie wydarzyło się tak, jak powinno i przeżywać to na nowo. Jeżeli to by była jakaś przeszłość, nieradzenie sobie z tym, co było kiedyś, ale się źle skończyło i wy myślami do tego wracacie i jest wam z tym źle, to kochani, no to już jest przeszłość, nie? Ja myślę, że y, trzeba tutaj się skupić nad tym, co jest, albo to, co będzie, a nie wracać jeszcze tutaj do jakiejś rzeczy, która się jakby no już zakończyła, nie? Więc raczki, u Was jutro taki klimat. A co jutro u lwa? Lew jutro, słuchajcie, y, może ruszyć się z jakimś tematem do przodu, albo wiele rzeczy się może u niego dziać. Może, słuchajcie, gdzieś chcieć jechać, podróżować, albo fizycznie być w podróży, czy też w jakichś rozjazdach. Możecie też dużo czasu spędzić, słuchajcie, gdzieś jadąc, czyli może to być oczywiście wasz samochód, to może być, słuchajcie, jakikolwiek inny środek lokomocji, bo fizycznie ja tutaj widzę lwa podróżującego, więc być może właśnie będziecie podróżować, jeździć, załatwiać. E, może też tak być, że wiele rzeczy jutro trzeba będzie robić w biegu, na szybko, na już. No i wy takie trochę rozbiegane w tych jakichś pewnych sprawach, słuchajcie, możecie być. Jakieś rzeczy, które może teraz stoją w miejscu, mogą, drogie lwy, w dniu jutrzejszym przyspieszyć, nabrać tempa. Co jutro u panienki?
Panna się jutro, słuchajcie, będzie od kogoś, od czegoś odcinała i ja uważam, że bardzo dobrze. Znam jedną pannę, która wręcz wymagałoby to, żeby te cięcia ostre i konkretne, kochani, zrobiła. Jeżeli wy jesteście w takim samym położeniu, że stwierdzacie, nie, ja muszę tutaj naprawdę jakieś głębokie porządki życiowe zrobić, bo przejrzałam na oczy, bo widzę, jak sytuacja wygląda, albo wy się źle czujecie i musicie ogarnąć się, no to tutaj w tej karcie wiele panien ogarniać się będzie, albo będzie robić porządki, albo będzie już coś zostawiać, albo będzie się odcinać. Możecie też dostrzec prawdę, nawet się nie odcinając i nie robić, nie robiąc porządków, bo to jest miecz prawdy. Więc jutro możecie dostrzec prawdę, zrozumieć coś, wejść w posiadanie jakiejś wiedzy, albo samoczynnie otworzyć na coś, kochani, oczy. Co jutro uwagi. Klatka, pułapka, więzienie. Ale słuchajcie, to może być na własne życzenie, moi drodzy, bo do Was coś nie dociera, drogie wagi. Wy czegoś nie chcecie zobaczyć. Możecie mieć, słuchajcie, naprawdę tutaj przeróżne możliwości wyjścia z trudnej sytuacji, w której jesteście, ale Wy tego nie dostrzegacie, Wy tego nie widzicie. Wy myślicie, że już Wy nic nie możecie w danej sytuacji zrobić. A oczywiście możecie, tylko słuchajcie, możecie znaleźć się w takim położeniu, ponieważ być może sami albo ktoś zakłada Wam opaskę na oczy, żebyście czegoś nie dostrzegały. Uważajcie na osoby, które mogą Wam mydlić oczy albo Wami manipulować po to, żebyście nie wybrnęły z czegoś, albo po to, żebyście stały w miejscu. Słuchajcie, możecie zdawać sobie z tego nawet sprawę, że tak jest, że taka sytuacja ma miejsce, ale no mimo wszystko utknęłyście w czymś. To jest taka karta, słuchajcie, która trochę pokazuje, że wy możecie też mieć negatywne podejście do wszystkiego, pesymistyczne podejście do wszystkiego, wiedzieć, że wy nic nie możecie zrobić, a tak naprawdę możecie. To nie jest sytuacja, w której, to jest sytuacja bez, to nie jest sytuacja bez wyjścia, o tak to powiem. Trudności, przeszkody na waszej drodze, gdzie wam się wydaje, ja już nic nie mogę zrobić. Możecie, moje drogie wagi, możecie. I zwróćcie uwagę, kto wam zakłada opaskę na oczy, żebyście byli ślepi na coś. Co jutro u Skorpiona? <clears throat> U Skorpiona jutro, słuchajcie, karta troszeczkę bujania w obłokach albo jakiejś decyzyjności w jakimś pewnym zakresie, ale tutaj już nie będę zgadywała, dobra? Bo to może być sytuacja naprawdę takiego, a no teraz już nie wiem, co mam robić, czy mam zrobić to, czy tamto, czy mam wybrać to, czy, czy coś innego może. Bo to jest bardzo często też taka karta wyborów i decyzji, albo zastanawiania się, co wy macie zrobić, jak postąpić, ale tworzy się chaos w głowie i wy tak naprawdę nie wiecie, co zrobić.
Ogólnie jest to też taka karta marzyciela, karta fantasty, osoby, która jest jutro mocno zamyślona. Więc możecie po prostu niczego nie wybierać, skorpiony, ale być bardzo zamyślone. Wiecie, odpływać w myśli, odpływać w marzenia. Słuchajcie, nie wiem, dużo rozkminiać jakichś pewnych rzeczy. Jesteście takie, wiecie, jutro nie jakieś takie normalne, słuchajcie, chodzące po ziemi i tak dalej, tylko ciągle coś macie w głowie. Ciągle coś tam po tej głowie Wam może chodzić. Co jutro u strzelca? Strzelec, słuchajcie, może jutro rozstrzygać jakieś pewne formalności albo rozważać jakieś pewne decyzje. Wy tutaj jesteście w karcie sprawiedliwości, a więc takiej karcie, która bardzo mocno pokazuje właśnie sprawy urzędowe, sprawy formalne, którymi jutro trzeba się zająć, albo będziecie rozważać bardzo, tak bardzo konkretnie, co wy macie zrobić. To też jest taka karta, która może mówić o karmie, może mówić o tym, że wreszcie coś trzeba zrobić, jakąś wreszcie podjąć decyzję. Czasami to jest taka karta mówi, mówiąca sprawiedliwości stało się zadość. Więc no cóż, jak, to znaczy to jest taka karta, która mówi tutaj do osoby jakiejś tam, co zasiałeś, to zbierzesz. I albo wy sobie, albo to wy będziecie zbierać, albo wy chcecie, aby zebrał ktoś. To, co zasiał, tak? Wiemy, o co chodzi. Głęboko tutaj, kochani, dyskutujemy z kimś, albo możemy tutaj przeprowadzić bardzo poważną, słuchajcie, rozmowę, albo możemy też sami rozważać wszystkie za i przeciw, co wy macie zrobić. Tutaj jest potrzebna bardzo, bardzo konkretny ruch i podjęcie jakiejś konkretnej decyzji. W jakiej sprawie, kochani, nawet nie będę myśleć, bo to, tak jak powiedziałam, może być wszystko, ale to też mogą być formalności, sprawy urzędowe, tak? Mogą, jak najbardziej. Notariusz, słuchajcie, adwokat, prawnik, sąd, jakieś inne formalności, które są ważne i tym, nad tym trzeba się jutro skupić, albo po prostu rozważamy, co zrobić i chcemy podjąć naprawdę poważną decyzję w temacie jaką, jakimkolwiek, kochani, innym. Co jutro u koziorożca? U koziorożca, kochani, jutro czas radości, karta szczęśliwości. Jesteście z czegoś zadowolone, koziorożce. Jeżeli macie jakąś osobę, którą kochacie, z którą jesteście, to ten dzień może być taki, że ta osoba w waszym kierunku, um, słuchajcie, no nie wiem, może podążać po prostu z sercem na dłoni, tak? Bo to jest taka karta zakochania, moi drodzy, miłości, szczęśliwości, wyznawania uczuć, więc albo wy, albo ktoś w waszym kierunku. Ale to też jest taka karta uradowania się i ucieszenia się z czegoś. Jeżeli mówię, nie chodziłoby tu o związek, tylko ta karta pokazuje was, to wy jesteście czymś uszczęśliwione. Oczywiście serduszko, słuchajcie, przyspiesza. Oczywiście może to też być sytuacja, że to wy się w kimś zakochujecie albo macie kogoś, kogo kochacie i to wy z tym sercem na dłoni podążacie. Ale to też jest takie ucieszenie się z czegoś. No, więc taki bardzo fajny dzień, dynamiczny, wesoły, radosny i uczuciowy.
Co jutro u wodnika? Wodnik, słuchajcie, jutro będzie się albo odsuwał od czegoś, od kogoś, albo będzie miał takie poczucie, że został z czymś sam i będzie szukał rozwiązania. Co ma zrobić? Szukał złotej rady na coś, ale będzie szukał tej złotej rady raczej w separacji od wszystkich, czyli nie będzie chyba raczej chciał się kogoś doradzać, tylko poczuje, że jest z tą sprawą samotny i on musi sam znaleźć złoty środek na to. To jest jedna rzecz. Druga, moi drodzy, to to, że po prostu możecie odczuwać samotność, mieć takie poczucie izolacji, mieć poczucie, że zostaliście z czymś albo, albo z kimś całkowicie sami, um, że jest wam z tego tytułu źle, albo po prostu zwyczajnie potrzebujecie jutro być sami. Niekoniecznie po to, żeby coś rozważać i szukać rozwiązań, tylko po prostu ja potrzebuję jutro odpocząć sama czy sam ze sobą. Co jutro u rybki? A u rybki, słuchajcie, jutro czas pod tytułem zadania w pracy, nowe przedsięwzięcie, nowe zadanie, współpraca. I wiecie co, ja to tak troszeczkę bardziej widzę po stronie mm, zawodowej oczywiście, że jest tutaj jakiś nowy projekt, jakieś nowe zadanie, nowy klient, nowa usługa, w zależności co robicie oczywiście, i nad tym się skupiacie. Możecie coś udoskonalać, możecie coś naprawiać, możecie po prostu nad jakąś rzeczą w pracy, bądź też ewentualnie w domu się po prostu mocno skupiać. Wiecie, że mm, tak naprawdę to wy musicie coś wymyśleć i że to coś jest po waszej stronie, pomimo tego, że być może, słuchajcie, są osoby, które mogą z wami współpracować albo na was patrzeć, obserwować, będą z tego korzystać, ale ryba w pewien sposób musi za to się zabrać. Jeżeli coś sknociliście, popsuliście, być może jutro jest dzień, a takim dniem, że trzeba coś naprawić. Więc też mogą tutaj być, słuchajcie, takie ryby, które będą naprawiały jutro jakąś rzecz. Więc tak to, kochani, wygląda, jeżeli chodzi o kwestię kart. Zrobię Wam, słuchajcie, wyjątkowo na sam koniec wahadełko pod te karty, żebyśmy mogli sobie takie dopowiedzenie dodatkowe zrobić, dobra? Poproszę o przekaz na jutro dla baranka. U baranka jest na tak, więc jeżeli macie jutro pracę, zadania, coś będziecie działać, robić, uda Wam się to wszystko, e, słuchajcie, zdziałać. Poproszę o przekaz dla byka. U byka jest również, kochani, na tak, a więc tutaj e, karta siły mocy energetycznie będzie Was również, jako tutaj, patrząc na wahadełko, mocno, że tak powiem, tutaj no, pchała do przodu. Także dzień powinien być dynamiczny. Poproszę o przekaz dla bliźniąt.
Bliźnięta, u Was jest ta właśnie ta karta depresji. Ja Wam powiem tak, Wy się czymś przejmujecie, załamiecie, ale energia będzie próbowała Was z tego wyciągnąć. Nazwę to może tak. Poproszę o przekaz dla raka. No u raka jest faktycznie dołek energetyczny i ja bym tu powiedziała, no moje drogie raki, hello, nie? Nie chowamy się, nie smęcimy, nie płaczemy, nie wracamy do czegoś, bo tutaj faktycznie energia jest niesprzyjająca, patrząc pod tą kartę. Poproszę o przekaz dla lwa. No u lwa faktycznie bardzo duże tak, dzień w biegu, dzień w rozjazdach, dzień w załatwianiu, przyspieszaniu różnych rzeczy, czy też przemieszczaniu się, jak najbardziej tutaj energetycznie pokazuje się nam również tak samo. Poproszę o przekaz dla panny. U panny energia jest niesprzyjająca. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, drogie panny, że wokół Was faktycznie jest coś złego energetycznie i czas się od tego odciąć, względnie przejrzeć na oczy. Poproszę o przekaz dla wagi na jutro. No droga wago, u Ciebie jest ta, taka sytuacja, że pokazuje mi się wahadełko, że faktycznie możesz tłumić tą energię, możesz ją zduszać, ale energia będzie próbowała wy-, wydostać Cię z klatki. Tylko Ty się nie przeciwstawiaj temu, dobra? <laughs> Poproszę o przekaz dla Skorpiona. U Skorpiona jest, kochani, na nie. E, tutaj, jeżeli byście musieli podejmować jakieś decyzje, Skorpiony, e, jutro, to nie podejmujcie ich, bo energetyka nie wpły-, nie wpłynie chyba pozytywnie i dobrze na wasze myślenie, mam takie wrażenie, bo jeżeli to są wybory, jakieś decyzje. Natomiast słuchajcie, też za dużo nie myślcie, bo stworzycie sobie chaos w głowie, więc starajcie się od tego chyba raczej jutro odrywać. Poproszę o przekaz dla strzelca. No okej, jeżeli, ale tu macie potężne, tak, potężne. Jeżeli coś musicie formalnie załatwiać bądź podejmować wreszcie poważne decyzje, podejmujcie, energia jest za wami. Poproszę o przekaz dla koziorożca. U koziorożca jest na tak, a więc faktycznie będzie to, tylko nie takie mocne tak, wiecie co, to ta, taka, taki miły dzień czy jakaś radość może być tutaj faktycznie z czegoś, możecie mile spędzić ten dzień, um, ale nie jest to takie, wiecie, takie wow, to jest takie miłe, fajne, ale nie aż takie fanfarowe, więc energetyka tutaj jakby dobrze, wiecie, to tak jakby taki spokój do waszego życia przyszedł, taka, taka, tak, taki, taki troszeczkę inny klimat i to mi się w sumie podoba. Poproszę o przekaz dla wodnika. U wodnika energia jest niesprzyjająca, nie wiem, szukaniu rozwiązań, możecie na żaden pomysł nie wpaść, jeżeli w tym pustelniku się odsuwacie po to, żeby coś pomyśleć, raczej się nie wymyślicie nic sensownego. Energia nie sprzyja po prostu dobremu myśleniu. No i też, słuchajcie, ta izolacja, nie wiem, czy jest słuszna do końca. I poproszę o przekaz dla rybek.
A u rybek jest na tak, a więc słuchajcie, działajcie, róbcie, e, słuchajcie, naprawiajcie, kreujcie, wymyślajcie, co by tam nie trzeba było, bo macie tutaj wahadełko na tak, a więc faktycznie taki dosyć witalny, fajny dzień przed Wami. Kochani, tak to by wyglądało na jutro. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak czujecie te karty pod Wasze, oczywiście teraz obecne sytuacje. Ja wszystkich oczywiście bardzo cieplutko i gorąco ściskam. Dziękuję za to, że jesteście ze mną. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka. Jak stwierdzacie, że to jest do niczego, to zostawcie oczywiście kciuka w dół. Buziaki.